Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa i dzisiaj witam was już w drugim odcinku z nowej serii e, na moim kanale. E, w sumie to pierwszym odcinku, ale pierwszy odcinek pełnoprawny był u Dawida, e, także jeżeli żeście go nie widzieli, to serdecznie na niego zapraszam, link będziecie mieli w karcie, w opisie, e, w zasadzie wszędzie. No i dzisiaj oczywiście jest ze mną e, Dawid, aka Cwaniak.
A, dzień dobry, witam serdecznie.
A, dzień dobry, witam, witam cię. No i jesteśmy oczywiście na serii od Wieśniaka do e, Cwaniaka. No i ogólnie dzisiaj e, będziemy, e, właśnie, e, co dzisiaj będziemy robić?
Brawo.
Bo jak widzicie po tytule, e, będziemy sobie dzisiaj sadzić ziemniaki oraz będziemy sobie brunować, e, brunować po siewie.
Przepalać.
E, także ogólnie teraz Dawid jedzie sobie na sklep, ponieważ musi nam przywieźć worki z ziemniakami, także tu już możesz jechać. E, A ja teraz się udam e, do naszego sąsiada, e, tutaj blisko, co jest, i musimy od niego pożyczyć sobie, że tak powiem. Czemu nam drzwi ukradło? O, oddawać drzwi. Musimy się udać do niego i pożyczyć właśnie sadzarkę, także musimy też się teraz do niego, że tak powiem, udać, także my lecimy, ja zaraz Dawidowi kupię worki, jak dojedzie, także mów, jak dojedziesz.
Dobrze, teraz znam skrót, to dojadę nawet szybciej.
No dobrze, także możemy trójeczkę załączyć. E, sąsiad tutaj blisko jest, także nam pożyczy na spokojnie.
Światła włącz, bo tu lubią stać.
Ta? Dobra, już włączam. O, kurde, w ziemię to jest na światłach jeździć. Szkoda tych. E, no.
Akumulatora i żarówek.
Ta. E, dobra, skręcamy. O, tu sąsiad widzę łazi. Ło! Nie, to ta, ten czarny to sąsiad nasz. On jest z Rumunii, on jest.
<unintelligible>
Dla mnie pytajcie, dobra. Cofamy sobie tutaj. Możemy, oj, o tak o sobie włączyć. Jeszcze dalej z tymi biegami bawię. Bo jeszcze tutaj nie załapałem tego. Czekajcie, o. Yy, podjeżdżamy, taką sadzareczkę sobie yy, pożyczamy. Elegancko, dobra, czy można tu też jakieś kable? Nie, nie można. E, także elegancka yy, sadzareczka sąsiadowi, to tam postawimy flaszkę czy coś i się ino dogadamy z nim.
No możesz kupywać, bo ja dojeżdżam.
Tak, dobra, to już ci kupuję od razu te e, worki. Czekaj, tutaj są. No właśnie, teraz tak, ile by ci tego kupić? Raz może, dwa,
Ja bym cztery kupił.
trzy, Mm, cztery. No może cztery mówisz? No dobra, to może cztery zostawmy. E, także możemy teraz wracać sobie na naszą e, gospę. O, tu jakaś pani idzie.
W ogóle zajebiste te dwukołówka ma zajebiste.
Kurde, pani! Uważaj, pani. <laughs> Kurde. Dobra.
Nie zapomnij, że pa-, że mają pierwszeństwo piesi.
Wiem, wlazła we mnie.
W czasach.
Z-, sze-, szła, co nie? E, I ja ten. I nagle obróciła się i weszła we mnie. Wlazła sobie.
Zobaczyła przystojniaka we Władku.
Tak. Także my lecimy. No, wieśniaka cwaniaka, jak to się mówi. Zobaczyła. Dobra, my sobie tu skręcamy. Zaraz będzie można światła wyłączyć, bo to kurde, szkoda, tak jak mówię, żarówek. Tutaj każdy grosz się liczy. Także no.
No, na tej serii da.
No, już wiem, jakiego moda zapomnieliśmy zaznaczyć ogólnie. Na złotówki zapomnieliśmy zaznaczyć, mor-, mordo.
Jakiego? A.
Moda. Więc trzeba będzie zaznaczyć już na twój odcinek, trzeci.
To będzie trzeba zaznaczyć.
Em, dobra, ja jestem ogólnie, e, właśnie, e, sadzić ziemniaki będziemy sobie tutaj na tym polu, e, ponieważ jest to idealne pole, e, na którym te ziemniaki można zasadzić. Już się szczerze powiem, nie mogę doczekać, kiedy te ziemniaki będziemy kopać i będzie, e, na zbieranie na dwa wiaderka. Naprawdę to będzie fajna, em, akcja. Ogólnie propos pól, bo Dawid nie pokazał pól w poprzednim odcinku. Em, jak widzicie, takie mamy pola. E, ogólnie mamy tak jakoś pomiędzy półtorej a dwa hektary, e, pola. Dokładnie nie wiemy, no bo tutaj jest to podzielone, więc nie mamy jak tego dokładnie, e, obliczyć, ale coś takiego, e, właśnie wychodzi. E, także, e, tutaj sobie będziemy właśnie, e, sadzić ziemniaczki, a na polu, które, które siał Dawid w poprzednim swoim odcinku, e, będziemy sobie brunować, ale będzie to brunowanie po siewie, tak jakby jako wałowanie, co nie? Także to jest też...
Będziemy zagarniać, bo nasze siewnik taki porył trochę, bo nie mamy zgrabek z tyłu, więc...
No, także to będziemy dzisiaj jeszcze, e, brunować.
Więc będziemy
Dobra, tu chłop widzę, trąbi, co trąbisz, baranie?
Tam się, tam się...
Dobra, przyjechałeś? O, dojeżdża, cwaniak.
To już jadę.
Jak jedzie tam. Czekaj, wyjdę zobaczyć, jak tu będziesz wjeżdżał. Na światłach jedzie. O.
Jedźże. Musimy naprawić klakson, bo klaksonu nie ma. Trzy, dwadzieścia osiem.
O, trzeba będzie zrobić. Dobra, przywiózł nam woreczki.
A trzeba na dupy trąbić.
Może zamknąć w sumie. O. Dobra, elegancko lecimy. Em, ty ogólnie, Dawid, teraz będziesz jeszcze nawoził te pole, nie? Czekaj, ja ci odepnę może.
Tak.
Czekaj, tam się otworzyłeś? Dobra, otworzyłeś, ci odepnę.
A.
Em, to ty się ogarniesz, y, z tym rozsiewaczem na pełniczce. Mogłeś trochę bliżej podjechać, ale dobra.
Tak.
Em, teraz tak, musimy sobie napełnić, y, te ziemniaczki.
Da się sypać? Zobacz.
O, dobra, tu działają.
Do działa jak.
Tylko animacji wysypywania nie było, nie wiem czemu, ale dobra. Bierzemy kolejnego. Dobra, to ogólnie wiecie co? Ja wsypię może na razie dwa worki.
Yy,
No, żebyś miał też po co przyjechać później najwyżej.
właśnie. Także zobaczymy. Ja nie wiem też, jak szybko te ziemniaki tutaj będą za- zatywać, bo nie ma sensu później.
Obstawiam, że jeszcze z dwa kursy będę musiał zrobić pewnie po nie na...
Także. No, no to tutaj się ogarnij Dawid, a ja teraz yy, lecę sobie i będziemy mogli, o, tutaj Dawid się otwiera, e, sobie sadzić te ziemniaczki.
Tak,
Także lecimy. Zobaczymy, jak to będzie iść.
Kurna. Śniadania nie zjadłem i ciężkie te worki.
<laughs> Płatki z mlekiem trzeba było zjeść.
Pracuję.
<laughs> Przynajmniej.
Dobra, trzy worki wsypię, zobaczymy, bo to duży ten rozsiewacz jest.
Dobra, cofniemy sobie.
Żeby Władek też... Jezu, Władek, Ciapek dał radę.
Jo, czekaj, teraz tak. E, łopuszczamy sobie. To chyba nie trzeba B klikać. Nie, nie trzeba. Tylko po prostu e, jedziemy. Dobra, zobaczmy, jak tu będzie nam to szło.
Nie, nie włączyłeś.
Aha, bo to trzeba rozłożyć chyba. Tak, to trzeba było rozłożyć.
No.
Boże, już się bałem, że kolejna sadzarka zwalona, nie?
Już ja też.
Ja nie mogę. Dobra.
Działa!
Działa, no i to mi się podoba.
Tak. No i lecą pyrki, szkur.
Czekaj, ja sobie wezmę bieg, włączę polowy.
Pięknie.
I włączymy sobie dwójeczkę może. O. I będzie to szło. Dobra.
Ale się zajebiście w pyrkach będzie pryskało na chwasty.
No chłopie, bo tu ogólnie chwasty będą rosły na tym polu, więc... Nie no, ci powiem, sadzenie piękne.
Szybko ci ubywa?
O kurde! Dobra, <laughs> wiesz co?
Tak.
To ty, ty chyba z tą klatką jeszcze polecisz, wiesz? Wiesz czemu?
Dobrze.
Ja zrobiłem jeden przejazd i już mi ten, prawie jeden worek zlez.
Czemu? Mm, to dużo. Nie pamiętasz na około ile ten nasz rozsiewacz rozrzucał?
<laughs>
Chyba siedem metrów on był.
A wiesz co? Nie wiem.
Muszę zobaczyć.
Czekaj, ja...
sześć miał.
Ja ogólnie, widzowie, będę sobie jeździć w taki sposób, cofając, bo pod górkę to ja się boję, że on się będzie kopać, także w bruździe też będę jeździć, więc... Yy, no.
O kurno!
Co się stało?
Ale to zajebiście wygląda.
Ale co?
Ej, pierwszy raz widzę taki rozsiewacz. Jak chcesz, to sobie przyjdź.
Czy ja idę zobaczyć?
Z tej, z tej rury, co myśleliśmy, że się da podczepić, to z tego wylatuje nawóz, a to się rusza w lewo, w prawo.
Idę zobaczyć. No. Czekaj, ja już idę zobaczyć, bo aż jestem ciekaw.
Ej, ale czy ten dwadzieścia osiem sobie bez problemu daje radę przynajmniej z tym.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Na tym polu.
Na polu?
Tak.
Już idę zobaczyć. Aż jestem ciekaw, jak to wygląda. Ale fajnie tutaj rozsiewasz. Pokaż to.
Ale fajny!
No, ale zobaczysz jak wyłączę, jak jadę do końca, jak to się jeszcze rusza, tylko nawóz po prostu już nie leci. Jak to zajebiście wygląda.
Jo. Patrzcie to. Zajebiste ci powiem.
No.
Kurde. Dobra, to ty co rozsiewaj ten nawóz. Em, później też oczywiście zbrunuję. To ty ogólnie jak skończysz ten, em, to nawozić, to możesz w sumie zapiąć te brony, bo no w sumie, no dobra, zobaczymy jak to wyjdzie z czasem, bo mam dziewięć minut na razie. I dopiero, no dopiero co zacząłem w sumie te sadzenie, także dużo.
A po te, po ziemniaki będę miał ci jeszcze jechać, czy już nie?
Tak, chyba tak. Nie no, zdecydowanie chłopie, ja robię drugi przejazd, nie będę miał ziemniaków zaraz. Jeszcze tam zostały co prawda dwa, ale to jest kropla w morzu. Ja się nie spodziewałem, że one tak szybko będą. Czyli wiesz co? Mi się wydaje, że każda sadzarka ma inaczej ustawione. W sensie, że ta ma ustawione więcej niż tamta.
Pewnie ta.
Bo jak tamto ten... Znaczy, no nie wiem zresztą. Yy, także... Także jeszcze mm, będziesz musiał pojechać niestety.
Ale zarąbiście się rozsiewa. No mi to zostały, no już kończę ten drugi kawałek i mogę wtedy sobie ten...
Tylko jak już ten, to se pojedziesz Władkiem później z klatką, odepniesz se ten.
Yy, lecieć.
A ja wezmę sobie tamtego, żeby móc to brunować, nie?
No bronowanie też ci szybko pójdzie, więc sobie trochę porób tego sadzenia.
Też tak myślę. Dobra, cofamy sobie.
Jeszcze jakbyś chciał najwyżej, to jest łąka do koszenia.
Kiedy?
No teraz już, chyba, jak dobrze pamiętam.
No nie, już dzisiaj się nie będę tym zajmował. No spokojnie chcę sobie to posadzić, pobrunować. A ty co ogólnie będziesz chciał robić w swoim kolejnym odcinku?
Mm. Myślę, że ja sobie pojadę może coś kosić już, tak mi się wydaje, a ty sobie pojedziesz robić sianokosy.
No. No, ja też tak myślę, że fajnie by było te sianokosy zrobić.
Bo i później na przykład na twoim odcinku to ty sobie możesz zrobić przeplatane.
Tylko to by były trochę wczesne sianokosy, bo mamy marzec, ale to by były takie wczesne właśnie sianokosy. Także spoko.
No tak, no bo ja będę kosił, czyli to już będzie czerwiec, bo ja będę wtedy sobie kosił ten.
No. To już będziemy przewijać u ciebie?
No tak, no bo nic nie ma do roboty.
No, w sumie tak. No dobra, to będziemy już u ciebie przewijać sobie.
Więc...
Dobra, elegancko teraz zjeżdżamy. Yy, sobie, czekaj, to... O, dobra, musimy... O Boże, żebym światło zapalił. Yy, lecimy sobie.
Dobra.
No muszę bieg zmienić.
Ja skończyłem.
O. No to dobrze, ja sobie te worki znowu napełnię.
Koniec.
Kurde, jakie hamulce, hamulce w tym Władku takie średnie, ci powiem trochę. Dobra.
A mapy. Trzeba pieniądze zbierać, bo na zimę będziemy robić wszystko.
Ta, trzeba będzie... Pierwsze co to muszę Władka i przyczepę odmalować. Już powiedziałem to na twoim odcinku zresztą. <laughs> Dobra, czekaj. O.
Ładujemy. Nie wiem czemu tylko nie ma animacji wysypywania, bo działało to kiedyś te worki. Bo to jest na, nasz własny konwert. I kiedyś to działało. A teraz to nie działa, więc nie wiem czemu, ale trudno. Dobra, podnosimy. O, żeś już przyjechał. To wiesz co?
No.
O kurde. E, możesz ten. Mm, mordo, możesz... E, czekaj, co ma... No to weź już zapnij sobie te brony, już śledź to, zacz, e, zacznij już właśnie e, brunować e, sobie.
Ja ci naj... ja sobie objadę najwyżej jedno kółko i ci zostawię.
No, a ja ci oddam, ja ci oddam te sadzenie, bo i tak tego już całego w sumie, no nie wiem, bo już chcesz posadzić, co nie?
Albo jedną stronę.
Chcę posadzić trochę.
No posadzić posadzę. Przecież musimy zasadzić tak.
Bo musimy, musimy jakoś tutaj się zgrywać, nie? Bo mamy dwa ciągniki, więc... Więc no.
Dlatego właśnie najlepiej będzie, jak jeszcze jednego kupimy, ale to trzeba pieniądze uzbierać.
Właśnie, trzeba uzbierać pieniędzy. Czekaj, o, tak sobie włączymy. Dobra, ładnie w bruździe trzeba jechać. No, sadzenie, powiem szczerze, ładne. Mm, także git. No ci powiem, ziemniaków nie starczy jednak. Mogłem kupić więcej. A tak mi coś podpowiadało, że trochę więcej kupić, no ale już dobra. Yy, polecisz jeszcze raz. No bo ja już, no w sumie ile tu jeszcze zrobię? Z dwa przejazdy jeszcze może zrobię. Nawet nie. Także no. Tu trzeba będzie jeszcze robi-, rąbnąć poprzeczniaka sobie, ale to... To już później, na koniec.
Dobra, brony działają także elegancko.
Dobra, mamy sobie dalej. Uff. Także ja zaraz tam wezmę się, zaraz się zamienimy ogólnie z tymi.
Oj, ale dwanaście na godzinę, jak sobie włączysz jedynkę, yy, te dwie kreski i jedynkę, to sobie tak możesz jeździć, bo to się fajnie jeździ.
Ta? No to będę, no bo z brunami to szybko się jeździ.
No. Ja ci nie będę tu robił, zrobię ci tylko jeden przejazd, bo to szybko bym zrobił, więc ci nie będę zabierał.
No ale tam są dwa pola, nie? Także wiesz.
A ty ile masz minut?
piętnaście zaraz będę miał.
No, to żebyś chociaż do tych dwudziestu paru dojechał, to ci to zostawię.
No bo ja już mam połowę pola zasadzone. Ja bym to zas-, dokończyłbym to sadzenie, tylko że ziemniaków nie starczy. Tak, żebym musiał czekać jeszcze. Więc już po prostu...
Ty pojedziesz, a ja wtedy wezmę tego.
Więc po prostu ty to dokończysz, pojedziesz, a ja po prostu sobie już brunować będę. Na spokojnie.
A ile ci zostało tych pyrek?
E, pięćdziesiąt trzy. Oj.
Dobra.
No.
A ile tu zostało? Kurde, i teraz by się przydał ten trzeci traktor.
No. Bez kitu. Także no fajnie by było jak najszybciej ten trzeci traktor kupić. Może uda nam się w najbliższym czasie, bo to w sumie jeden z takich zakupów, żeby jakiś ciągnik jeszcze dokupić jeden. Ale jak to będzie, to yy, zobaczymy jak to wyjdzie właśnie. Dobra. Opuszczamy dwójeczka i lecimy dalej. Czekajcie, bo to tak bardziej w bruździe ja powinienem jechać tym kołem. O, o tak o powinienem jechać. No.
Ale nie, sadzenie idzie fajnie. Także...
Brunowanie, kurde, klasa. Chłopie.
No ja zaraz tam przyjdę zobaczyć, jak to brunowanie będzie szło. Także spoko.
Ci poprzeczniaka rypnę. Ale zajebiście, bo fajna ro...
Chociaż czekaj, może... Nie no, nie starczy tych ziemniaków. Troszkę zbraknie, trochę zbraknie.
Je jednego worka pewnie zabraknie.
Pewnie tak. A miałem, a miałem coś, jak sumienie podpowiadało, a może kupię pięć, ale nie, że już powiedział cztery, no to kupiłem cztery. Bo pięć to raczej by starczyło, tylko co jeden worek chyba nie starczy jedynie. Także tak to wyjdzie. Yy, wychodzi na to. Zostało mi trzydzieści cztery litry. I muszę tu jeszcze zrobić z trzy cztery przejazdy co najmniej jeszcze. Także... Także no nie starczy.
Zaś.
Troszkę zbraknie, nie dużo, ale zbraknie. No, z trzy przejazdy jeszcze zostanie. Także no. Dobra, to wiesz co, ja dojadę do końca i ty sobie już to ogarniesz dalej. Najwyżej sobie to odepniesz, pojedziesz klotko.
Dobrze.
A ja se ten, y, wezmę już i będę brunował to. I myślę, że będzie spoko.
Bardzo dobrze.
Także ty...
Najgorsze tylko początki, bo teraz nie ma co robić ogólnie, no ale e, później jak już będzie, to będzie.
No. Bo krowy ogarnięte, nie? Tam sprawdzałeś.
A, no bo nie przebijaliśmy nic to.
No dobra. O, tu krzak jest to. Albo dobra, jakoś przejadę tego krzaka. Kurde. Dobra, yy, bierz tego Władka. Się tylko cofnę. Yy, bierz sobie tego Władka, a ja lecę yy, sobie... Dobra, ty sobie zasiadaj. Ten zgasił go.
No zgaz mi, bo zostawiłeś go na biegu.
<laughs> Wiem.
A się nie zostawia na
Yy, I lecimy mm, sobie.
Znaczy zostawił mi osiem litrów naprawdę.
Mhm. Już nie zaczynamy kolejnego przejazdu, bo i tak by nie starczyło. Dobra, wsiadamy sobie trzydziestki. Ale te brony fajnie pasują sto trzydzieści, ci powiem.
C trzysta dwadzieścia osiem to jest.
O.
Więc słabsze od trzydziestu.
No. Czy no i tak ja to będę, jak będę ten mówić, to pewnie będę... No bo umówmy się, że będę ciapek na przykład mówić, ale jednak mówienie trzydziestka na to, to już przyzwyczajenie takie można powiedzieć.
Ue! Kurde, wypadek.
Czekaj, gdzie ja mam jechać? Ej, to ja mam to ciemne robić, czy to jasne?
Nie, to jasne.
No. Czekaj, no to dobrze jadę chyba, tak? Tak czy nie? Ta, dobrze jadę, dobra. Już się zastanawiałem. Nie, ciemne mam robić. Tak?
No ty masz robić tak, jak było ustawione. Ja ci ustawiłem tą po tej stronie. Ty masz...
Aha, no to, to źle pojechałem. Myślałem, że... Bo tu nawóz był rzucany i dlatego tak się pomyliło. No dobra. To mój błąd. Ale te brony fajnie wyglądają. W sumie nawet te trójki są git, ci powiem. Bo chciałem piątki wziąć.
No. Ale piątki by nie robiły wtedy tego.
Tak. Na jakim biegu jeździć? Na dwójce?
Ja jeżdżę na z przodu te, te dwie kreski i jedynka.
Dobra.
Czyli ile na godzinę ty jeździłeś z tym?
dwanaście.
dwanaście? Dobra.
I się fajnie jeździło.
E, fajnie to robić, powiem.
No.
No, można, można dym zwiększyć może trochę. O. Więc...
A to dymu nie, w sensie dymu, w sensie kurz ci chodziło jak już.
No. A nie, fajnie to wygląda. To akurat nie ma się...
Kupujesz mi ziemniaczki, czy ja sam mam kupić?
To se kup już. Ja se tu.
Ja nie wiem, czy ja mam tego kierownika. Czy się zobaczy.
Powinieneś mieć.
Yy, no mam.
No to dobrze.
A w jakiej to jest kategorii?
Yy, chyba w drugiej. Tej.
Dobra. Ile mam kupić? Jeden czy dwa?
Nie, nie no jeden, jeden.
Kupię dwa, żeby było no.
Dobra, kup dwa, bo jeszcze kurde później dwa litry nie starczył. Tam poprzeczniaka trzeba będzie rąbnąć z jednej strony. To już kup te dwa. Już jeden może wystarczył, ale wiecie. Już żeby nie było. Także na szczęście też nasion, które mieliśmy, już na początek nam starczyło idealnie ogólnie na tego owsa. Nie musieliśmy nasion dokupywać, także, także spoko. Więc, więc no.
Ja cię, no serio?
W sumie co prawda ja powinien, wiem o tym ogólnie, że powinienem te brony w sumie nie, nie, nie powinienem ich podnosić, tak jak na przykład kultywatora, tylko tak jeździć po prostu po tym polu, ale już dobra. Na następnym najwyżej tak będę robił. No i ogólnie no to jest fajne, bo na polskich właśnie gospach po takich siewnikach to zawsze się tym, tymi bronami jeszcze robiło i to i w dodatku tutaj te brony działają jako, jako wały, czyli po prostu już wałowanie od razu nam zalicza i jest to właśnie mm, fajne. Dobra, podnosimy yy, i myślę, że możemy sobie lecieć na yy, drugie pole. Także lecimy jeszcze na te drugie sobie zrobić yy, i będzie spoko.
Ja dopiero dojeżdżam z tirkami.
Czekaj, bo ja bym sobie zrobił. Yy, bo tu mam zoom na pięćdziesiąt, a może dam na pięćdziesiąt pięć, o. Bo ogólnie we Władku mam zoom na pięćdziesiąt, bo oryginalnie w farmingu jest na sześćdziesiąt. W Władku mam na pięćdziesiąt, fajnie to wygląda. W trzydziestce, znaczy nie trzydziestce, tylko dwudziestce ósmce. Na pięćdziesiąt troszeczkę za blisko to dla mnie było. pięćdziesiąt co teraz Dawid ustawiłem i już jest moim zdaniem git. Trochę blisko to dla mnie było. Nie wiem jak dla ciebie.
Nie wiem, mi tam to nie przeszkadzało. Mi we Władku jest pięćdziesiąt bardzo blisko.
A mi właśnie na odwrót było. Także no. Dobra, elegancko tu można.
Dobra, podpinamy teraz sadzarkę i sobie chociaż dwa przyjazdy z zasadzę.
No.
A kiedyś myślę, że będziemy musieli też sobie kupić taką sadzarkę.
Ta, to się kupi. Jeszcze trzeba będzie koparkę pożyczać na kopanie.
Kopaczkę, nie koparkę.
No. Kopaczkę w sumie bardziej.
O.
Bo tu na przykład, no tu ziemniaki to myślę, że fajnie, tu będzie ziemniaki często moim zdaniem robić. Może nie wiem, czy to sezon, ale często moim zdaniem.
Ziemniaczki, buraczki.
Tak. Bo to są takie, to są takie uprawy właśnie fajne.
Kukurydza na pewno też będzie.
Fajnie będą pasować.
Na jakim biegu jeździłeś?
Na dwójce jeździłem.
Ale ta jedynka tam była? Tak.
Na jednej kresce, na dwójce. Jeżeli dobrze pamiętam.
Dobrze.
No.
A bo ty masz tutaj ustawione na godzinę, dobra. No, tu idealnie są dwa przejazdy.
No to ci starczy. No to jeden worek może by ci wystarczył. Czy nie?
Eee, nie wystarczyłby.
Dobra. No to dobrze, że kupiłeś te dwa. Byś musiał jechać znowu po pięć litrów, żeby był przypał.
No. Bo przejechałem jeden przejazd, już mi poszło czterdzieści.
Dobra, to wiesz co, to najwyżej ten. To co zostanie w sadzarce, to ino weźmiemy, oddamy mu w zamian, że pożyczył dziad, bo to on jedyny tu sadzarkę taką miał, więc już niech mu tam będzie.
To i mu oddamy.
Czekajcie, może teraz źle trochę wie.
Jedyny miał sadzarkę działającą.
Ta. Bo jedno żeśmy chcieli pożyczyć, to kurna dziad nie, nie, nie sadziła dobrze. Wypluwała te ziemniaki jak głupia, więc no.
No.
<laughs> Więc już oddamy mu te ziemniaki, będzie miał ino na obiad, bo on chyba zasadził z tego, co mówił przez telefon.
A my to z- część sobie zostawimy do siebie, w sensie tak jakby na następne sadzenie, a resztę sprzedajemy.
No tak, bo to właśnie jest fajne, że te ziemniaki będziemy mogli sobie dalej, jak je wykopiemy, będziemy mogli znowu je do sadzarki z powrotem e, wsypać, także będziemy mogli...
Brakłoby mi cztery litry.
<laughs>
Nie, jeden. Dobra, skończyłem.
No to elegancko.
Jechać mu to odwieźć?
No odwieź już mu, jak już nie ma co robić. To możesz mu to odwieźć, ja już ogólnie kończę te brunowanie e, sobie. Więc dzisiaj ogólnie taki luźniejszy jeszcze odcinek trochę, nie było jeszcze jakoś dużo roboty. Yy, także spoko.
No.
Yy, no ziemniaków nie będziemy tak brunować, bo to wiadomo, żeby nie wyglądało. Yy, więc tam będzie wymagać niestety tego wałowania, ale i tak myślę, że powinno tego sypnąć, chociaż mimo tego i tak mamy te pola zaniedbane, bo wymagają one ani wapna, ani orki, także to wszystko trzeba będzie wszystko, yy, porobić jakoś.
Ani wapna, ani orki.
Nie wiem, czy w tym sezonie będziemy...
Ej, rzeczywiście ten Władek...
Co?
Przerwę, rzeczywiście ten Władek to on szybciej się do tyłu zbiera niż do przodu.
No, <laughs> mówiłem.
Mówiłem ci.
Jak ruszyłem pod ten garaż, to nie wyhamowałem mu.
Także, no. Hamulce też takie ma trochę.
No, trzeba mu tu podrasować wszystko, podnośnik tak samo, z tyłu to już tyle poszło tej farby, że...
Będzie, trzeba będzie... Tak, tak. No. Ja muszę przyczepę odmalować, wziąć i Władkę odmalować. I jeszcze trzydziestkę trzeba będzie. Albo ty odmalujesz trzydziestkę, nie będę wszystko malował. Trzeba będzie kre-, te jeszcze wziąć kredki i Bambino kupić.
Kredyt, ej chłopie, kredyt na fa-, farbę będziemy brać.
No. <laughs> Dobra.
Jadę zobaczyć, jak, jak mu idą te bronowania.
No to, to nie jest takie tanie te farby. <laughs> Dobra, ja ogólnie skończyłem, ty mówisz.
A, skończyłeś, dobra. No ja przyjechałem popatrzeć.
No, ja już wracam na gospę. Także wracam na gospę i...
Dobra.
I co jeszcze miałem powiedzieć?
To jedź.
Miałem coś jeszcze mówić ważnego? Czy o czymś zapomniałem?
Chyba nie.
Dobra, trzeba będzie ogólnie tego moda dodać. A ty co tutaj robisz? O Boże, jak podjechał! Jak...
No bo chciałem zdążyć przed tym gościem, żeby ten, wyjechać za tobą.
<laughs> Ale ty tam trochę podskoczyłeś, ale to nieważne.
No bo tam jest, y, taki wyjazd pod górkę.
No, no wiem, wiem, o to mi chodzi właśnie. Dobra, skręcamy. Ten jedzie czy nie jedzie? Dobra.
Eee, bo tu hamulcy nie ma.
Co ty robisz? No hamulce, trzeba, trzeba będzie hamulce mu zrobić, bo on hamulce ma słabe, ten Władek, zauważyłem.
To nie wyhamowałbym.
Trzeba będzie mu zrobić. Yy, właśnie. Dobra, się uwinąłem i tak szybciej niż myślałem, bo myślałem, że trochę szybciej się uwinają, dwadzieścia sześć minut. Yy, ja sobie tu już elegancko, czekać, że muszę bieg włączyć, o.
O, odczepimy.
Elegancko sobie tu ogarnąłem, więc możesz jeszcze odczepić. Ogólnie, jeżeli macie jakieś fajne y, polskie, na przykład powiedzmy, nie, nie mówię, że karchery, tylko typ karchera, że będziemy mogli y, myć maszyny. Aha, przed chwilą te brony normalnie dostały tego. O, już na razie działają.
Leczki.
Przed chwilą tak podskakiwały dziwne, nie? Nie wiem, o co chodziło. Dobra, ogólnie fajnie by było tu jakoś stanąć, żeby se y, zakończyć. Także ogólnie co w następnym odcinku będziesz robił?
No najprawdopodobniej żniwa i ty zaczniesz sobie sianokosy jakby ty...
Ciekawego? No, także ogólnie szybko tutaj to pójdzie, ale to pierwszy sezon, także no mieliśmy już wszystko ogarnięte. E, także już następny odcinek będzie prawdopodobnie e, na mm, żniwa. Właśnie, jeszcze miałem coś sprawdzić u krów, czekaj. E, u krów mamy już...
A, driftem dacie? Nie.
Mamy już trzydzieści dziewięć litrów mere-, mleka, wydajność dwanaście procent tylko, kurde. Bo to przewinąć będziemy musieli.
No bo nie mamy tego, yy, bo musi być albo T M R, albo siano i trawa.
No.
A mamy tylko siano im dane, więc...
Więc trawę trzeba kupić, zanim będziemy przewijać.
No. Zdrowie tutaj kru-, ten kur też słabo. No nic. E, także tutaj zamkniemy bramę i myślę, że będziemy sobie mogli, e, kończyć. Także jeżeli odcinek wam się spodoba, to serdecznie, e, zapraszam, e, do zostawiania, e, łapeczek oraz, e, koniecznie piszcie w komentarze, o co ty robisz tym rowerem.
O!
E, <laughs> e, serdecznie zapraszam do pisania komentarzy, propozycji, wszystkiego, e, bo wiadomo, że jakieś propozycje, z jakiejś propozycji będziemy sobie, e, korzystać.
Próbowałem na wheelie, ale się nie udało. Patrz. Umiesz tak?
Co ty robisz? <laughs> Kurde, co ty robisz?
No, stałem w miejscu i podniosłem koło, nie umiesz tak, widzisz?
<laughs> Nie umiem na takim rowerze. Dobrze, to co? Na dzisiaj to by było wszystko. E, tak jak mówię, jeszcze raz możecie zostawić łapę w górę i trzymajcie się no, do następnego odcinka. Na razie strzałeczka i cześć.
Siemka.